Tam na dole nic nie ma przejścia dalej?
A! Zajebał go! Robak go zajebał. On!
Nie!
Leci się
Nie mamy łopaty!
O, biegnie, biegnie! Biegnie na mnie tu!
Pozwólz na ten! <laughs> Pozwólz na ten!
Ja spierdalam, siema!
Jeden na
Tam jest hoarding bug!
Już.
On na minę wpierdoli się! Zabije nas!
O kurwa!
Aaaa! Idę na minę!
Robal, drzwi!
Kurwa!
No! Ktoś minę aktywowała przede mną! No, dobra, żegnam was, chłopaki.
Jak uciekać?
Do...
Tędy?
Tu lewo, tu.
Wcześniej, bo ja biegałem po tych schodach i on się nigdy pojawił tam.
Dobra. Jeden tam. I spadamy stąd.
Też go nie widziałem wcześniej.
Siema, chłopaki.
Siema.
Kto na minę wpierdolił się przede mną?
Filip.
Ja?
Ja
Ale kiedy robak
To się
pierdolę.
tam tak?
zrobiło.
Ja miałem robaka na siebie, bym się poświęcił.